Za chwilę rozpocznie się piąty Akademicki Przegląd Muzyczny. W tym roku udział wzięły czterdzieści cztery zespoły, za chwilę o tytuł najlepszego będą walczyły trzy. Kto wygra? Przekonajcie się sami. Ile zespołów zgłosiło się do konkursu?
Do konkursu zgłosiło się około czterdziestu do pięćdziesięciu kapel studenckich, które chciały wziąć udział.
Jak to wygląda na tle poprzednich edycji? Czy, czy z roku na rok coraz więcej kapel się zgłasza? Czy wydarzenie cieszy się większym zainteresowaniem?
Wydarzenie cieszy się coraz większym zainteresowaniem, coraz więcej kapel się zgłasza i poziom też jest coraz wyższy. Mieliśmy naprawdę duży problem, żeby zakwalifikować trzy, żeby wybrać te trzy konkretne zespoły, które wezmą dzisiaj udział.
Jakie zespoły są w tegorocznym finale?
W, w tegorocznym finale mamy zespół Eleanor Grey, Terrific Sunday i Mademoiselle Carmel and the Zebras.
Czy to jest, wiesz, dobre miejsce na to, żeby robić taki przegląd muzyczny?
To jest świetne miejsce, żeby robić przegląd muzyczny. Z klubem u Bazyla współpracujemy od wielu lat. No a w dodatku dzisiejszy koncert realizują realizatorzy z Radia Afera, więc ludzie, do których mamy pełne zaufanie.
A jak pod względem muzycznym w tym roku przebiega konkurs?
Poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Jesteśmy bardzo zaskoczeni tym, jak świetne kapele zgłosiły się do Akademickiego Przeglądu Muzycznego. To są już zespoły gotowe grać na wielkich scenach.
Y, Nazywamy się Mademoiselle Carmel and the Zebras.
I czy to jest wasz taki pierwszy konkurs?
Tak.
I czy macie zamiar go wygrać?
No ja... <laughs> Bardzo chcielibyśmy, zależy nam na wygranej, ale cały czas podkreślamy, że to, że jesteśmy w finałach i że w ogóle dostaliśmy się do tego konkursu, jest dla nas już ogromnym sukcesem.
A czym właściwie dla was jest ten konkurs?
Jest ogromną szansą. Mamy szansę pokazać się przed dużą publicznością, ponieważ główną nagrodą jest wygranie, zagranie na Polibuda Open Air. Dla nas jako dość młodego zespołu jest to, jest to ogromna szansa. Bardzo się cieszymy, że, że ta szansa właśnie trafiła się nam.
Jak długo gracie?
Bardzo krótko. Ja sama gram na rok na scenie regowej, z zespołem gramy od pół roku.
Rozmawiamy z...
Z Eleanor Grey. A ja mam na imię Alan.
A ja Jacek.
A ja nie, Jacek.
To jak?
Marcin.
Marcin. Dobrze, panowie, czy to jest was tak, taki pierwszy konkurs?
To znaczy, ja będę odpowiadał za siebie, nie. I teraz będę odpowiadał za chłopaków, też nie.
A jak długo razem gracie?
Gramy od, w tym składzie dwa tysiące dwunastego roku, od listopada. Dokładnie.
Czy wydaliście już jakieś, jakąś płytę?
Płyta jest nagrana. Pracujemy nad nią. I jeszcze przez chwilę będziemy pracować, bo im głębiej w temat, tym coraz więcej drzew, a poza tym też inne pomysły. Także będziemy nad tą płytą jeszcze pracować. Ona wyjdzie, sądzę, na jesień dwa tysiące czternastego.
Kto dzisiaj waszym zdaniem wygra?
My.
A jakie macie plany na przyszłość?
Szeroko zakrojone.
A tak naprawdę to no, chcę, chcemy zrobić sławę, pieniądze i święty spokój.
Pamiętaj o jachtach, tak?
A jak?
Ja chcę jacht.
Jachty, jachty.
Ja chcę jacht. Chcę jacht. Ja chcę jacht.
Y, Kim jesteście?
Zespół Terrific Sunday z Poznania. Piotr Kołodyński.
I Artur Hołoniewski.
Y, Czym dla was jest ten konkurs?
No jest na pewno czymś ważnym, ponieważ no, najważniejszym dlatego, że w tych przeglądach, w których braliśmy udział, jeszcze nigdy nie przegraliśmy i mamy nadzieję, że podtrzymamy taką małą naszą pasę, dumę, ale no, mamy na pewno podium, więc jest, już jest dobrze.
Chyba najważniejszym nawet. Passę.
I no, kolejny konkursik.
Nie no, to jest jakby, wiesz, no, krótko mówiąc, każdy jakby przegląd otwiera jakieś tam kolejne furtki, a przegląd jakby, wiesz, afery jest, można powiedzieć śmiało, wiesz, jak chodzi o Poznań, wiesz, renomowany po prostu, nie? Jak się wygrywa, to są fajne profity z tego, jest wejście, wiesz, na ciekawe imprezy, więc można jakby działać dalej, nie? Jest motywacja po prostu tego, żeby wygrać, nie?
A jak długo gracie razem?
Od dokładnie roku.
Tak, gramy rok.
Dokładnie trzysta siedemdziesiąt dni wychodzi dzisiaj.
A co gracie? Jaki rodzaj muzyki?
No, ciągnij.
Indie rock. Indie rock, y, trochę bazowany na Kings of Leon, w, w Fallsach, znaczy nie bazowany, jesteśmy, jak najbardziej to są nasze inspiracje, mimo że do naszych inspiracji na, zaliczają się także Beatlesi na przykład, co zupełnie nie słychać, czego zupełnie nie słychać w naszej muzyce. Ale no, y, staje, staramy się robić muzykę podchodzącą pod brytyjskiego rocka.
Czy jesteście tym zespołem, który z finałowych zespołów ma najwięcej lajków na Facebooku?
Tak, jesteśmy zdecydowanie.
To o niczym nie świadczy, ponieważ dzisiejsze zespoły naprawdę są na wysokim poziomie.
To jest, to jest prawda, no.
Naprawdę jest zdrowa konkurencja i, i super się te, tych zespołów słuchało podczas eliminacji. I dzisiaj też jest taki stresik, no wiadomo, konkurencja jest, ale naprawdę no, lokalnie wszyscy super są zgrani, także
Mm. W ogóle wiesz, już sam fakt, że jakby trzy finałowe zespoły są jakby z pierwszego dnia jakby tych półfinałów, bo były dwa półfinały i wszystkie trzy finałowe są z pierwszego półfinału, nie? Bo i my, i Eleanor, i Ka- Karmelka wszyscy graliśmy, wiesz, pierwszego dnia, więc już zdążyliśmy się poznać jakby od strony, wiesz, koncertowej, muzycznej, nie? Więc...